Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Szczęść Boże, witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego spotkania w ramach wprowadzenia i zachęcenia do tego, abyśmy podjęli w naszych rodzinach, w naszych domach ten program duszpasterski Wierzę w Kościół Chrystusowy. Witam bardzo serdecznie, ksiądz Jakub Kozak.
Monika.
I Daniel.
Temat tego tygodnia, jaki chcemy Wam zaproponować, to temat twarzą w twarz. Z twarzy, chyba się ze mną zgodzicie, bardzo dużo można wyczytać. Kiedy kogoś lubimy, cenimy, szukamy jego wzroku, jakiegoś kontaktu wzrokowego. Kiedy ktoś unika w drugą stronę, unika spojrzenia drugiego człowieka, zdradza to jakąś obawę bardzo często, jakiś lęk, jakiś niepokój, może jakieś kłamstwo nawet. Z twarzy można wiele wyczytać. Czasami można wyczytać historię życia albo i zdrowia, jeżeli są jakieś blizny. Można jakieś przeżycia wewnętrzne odczytać. Twarz może być takim zwierciadłem, w którym możemy wiele zobaczyć. Kiedy uczymy się wiary w Kościele Chrystusowym i w Kościół Chrystusowy, też chcemy uczyć się spoglądać twarzą w twarz bliźniemu i Chrystusowi. W tym okresie Wielkiego Postu, który już rozpoczynamy, który już trwa w Kościele, spotykamy się w sposób szczególny z postacią świętej Weroniki, która może nam pomóc zająć się tym, jak spoglądać twarzą w twarz.
Tak, dla nas <clears throat> w tym czasie Wielkiego Postu takim dobrym momentem spotkania się twarzą w twarz z tym, który, dla którego ten Wielki Post chcemy przeżywać i przeżywamy, to jest Jezus Chrystus. I dla mnie osobiście, i myślę, że dla wielu osób, takim spotkaniem się twarzą w twarz to jest czas adoracji. Pamiętam, że był taki moment w naszym życiu, gdzie postanowiliśmy sobie, że będziemy razem adorować Pana Jezusa. I chodziliśmy raz w tygodniu, pamiętam, że to chyba była środa, <laughs> chodziliśmy raz w tygodniu na adorację we dwoje, właśnie jako małżeństwo. Ponieważ taka adoracja sam na sam, jedno z nas, z Panem Jezusem, zdarzała się nam dosyć, tak od czasu do, do, dosyć często. Ale pamiętam, że to bardzo pogłębiło naszą więź i to było takie pół godziny, piętnaście minut przed Panem Jezusem. Chodziliśmy do kościoła sióstr Sakramentek tutaj w Siedlcach. Tam jest adoracja cały dzień. I to sprawiło, że to spotkanie z Jezusem, nas obydwojga z Nim, Po prostu niewiele trzeba mówić do siebie, do Jezusa, po prostu przemieniało nas. Rozwiązywało nam różne problemy. Polegało to czasami na tym, że mówili, przychodziliśmy do, do Jezusa z jakimś problemem związanym z naszą relacją, czy z naszą rodziną, czy z różnymi zadaniami, czy posługami, które podejmowaliśmy w tym momencie. I e, Jezus dawał nam takie porozumienie bez słów. Tylko takie spotkanie z twarzą w twarz i my we dwoje. Czasami to wyglądało tak, że, że Daniel modlił się Słowem Bożym, e, czasami ja mówiłam dziesiątkę różańca, ale ogólnie rzecz biorąc polegało to na tym, że po prostu patrzyliśmy na Jezusa we dwoje. To to było takie dosyć coś wyjątkowego, bo to się raczej rzadko zdarza, żeby małżeństwo adorowało Pana Jezusa razem. A to jest możliwe, ponieważ adoracja jest w zasadzie w każdym mieście w Kościele. A druga taka sytuacja przypomina mi się, myślę, że była o wiele trudniejsza, związana ze spotkaniem twarzą w twarz, gdzie, gdzie jest to milczenie, tak jak, tak jak święta Weronika e, nic nie powiedziała do Jezusa. To było spotkanie e, takich serc, spojrzenie. E, to są dla mnie takie sytuacje e, dosyć nowe, dlatego że to były takie momenty przed śmiercią mojej cioci i przed śmiercią mojego taty. W zasadzie moich dwóch cioć, z którymi byłam bardzo blisko. I, i u jednej, i u drugiej byłam w hospicjum i myślę, że tak jak przez wiele lat odczuwałam miłość tych osób, to w tym momencie, kiedy one już nic nie mogły powiedzieć, albo mówiły do mnie jedna z nich oczami, patrząc na mnie, to to były oczy pełne miłości, a, moje, a dla mnie to był taki czas adoracji ich też, takiego bycia z nimi takim ducho, tak duchowo i, i takiego podziękowania za całe ich życie. To był taki bardzo dla mnie wyjątkowe spotkanie twarzą w twarz, ale najbardziej to z moim tatą, kiedy tato mój był chory, rozstawałam się z nim w szpitalu. To był czas pandemii, więc nie wiedziałam, czy go zobaczę, czy nie. I wiedziałam, że, że może być tak, że będzie umierał samotnie, ponieważ taka była sytuacja. I pamiętam to, to milczenie między nami i chyba nigdy go bardziej nie kochałam jak wtedy i, i, i nigdy tak, tak blisko z nim nie byłam jak wtedy. I myślę, że to była taka adoracja. To było takie spotkanie bez słów, bardzo duchowe, którego się w życiu nie zapomina i które nadaje taki, Pokazuje tą bliskość, nadaje takie wspomnienie tej bliskości, które przemienia życie, przemienia myślenie. Także naprawdę bardzo polecam. Tutaj chyba Daniel będzie zaraz o tym mówił, o takim spotkaniu z twarzą w twarz i z człowiekiem, i z Panem Bogiem, bo ono przemienia nas.
Tak, dla mnie adoracja to adorowanie, to jest podziwianie, to jest fascynacja, to jest zauroczenie osobą Jezusa Chrystusa. To jest troszeczkę takie odstawienie na chwilę pewnych formuł modlitewnych, które mamy, które są ważne i które też nas ku wierze prowadzą, ale w pewnym momencie dojrzewamy do takiego momentu, żeby po prostu stanąć przed osobą Jezusa obecną tam w Najświętszym Sakramencie, fizycznie obecną, tak można powiedzieć nago duchowo, całkowicie bez żadnych masek. I to na pewno nie każdego od początku na taką modlitwę stać, ale bez takiego rodzaju modlitwy, gdzie staję przed majestatem Bożym i pozwalam Mu zajrzeć w każdy zakamarek swojego serca, to ta modlitwa tak naprawdę przemienia. I właśnie takie jest, takie jest zadanie, taka jest propozycja na ten tydzień, żeby wziąć kalendarz i znaleźć czas, tak jak znajdujemy czas na lekarza, dentystę, mechanika i zwykle poważnie traktujemy ten wpis w kalendarzu, żeby w ten sam sposób umówić się na spotkanie z Panem Bogiem, znaleźć kościół, gdzie jest na przykład adoracja, pójść i stanąć przed Nim wewnątrz siebie, takim, jakim się jest. I to naprawdę przemienia. I do tego zachęcamy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.